Sztuczna inteligencja pilotem myśliwca? Brzmi jak scenariusz filmu Top Gun dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć, a tymczasem to już się wydarzyło. Poznajcie historię pierwszego powietrznego pojedynku, w którym samolot sterowany przez A I zmierzył się z żywym pilotem. Amerykańskie siły powietrzne wraz z agencją DARPA przeprowadziły serię testów, w których odrzutowiec X sześćdziesiąt dwa, zmodyfikowany F szesnaście, latał samodzielnie dzięki algorytmowi A I i stoczył treningowe walki przeciwko pilotowanemu F szesnaście. Podczas tych prób autonomiczny myśliwiec startował czasem w gorszej pozycji, na ogonie miał człowieka, i uczył się unikać ataków, a innym razem sam przechodził do agresywnych manewrów, symulując atak na przeciwnika. W kabinie autonomicznego X sześćdziesiąt dwa siedziało na wszelki wypadek dwóch pilotów, obserwatorów gotowych przejąć kontrolę, ale nie musieli ani razu interweniować. A I radziła sobie wyśmienicie. Oficjalne wyniki rywalizacji, czyli kto kogo pokonał, trzymane są w tajemnicy, ale wojskowi zdradzili, że A I pozytywnie ich zaskoczyła i zademonstrowała pełen wachlarz umiejętności w powietrzu. Co czujesz, słysząc o A I za sterami myśliwca? Fascynację czy niepokój? Napisz w komentarzu. X sześćdziesiąt dwa A.